Turn that shit up, tequila.
Coraz mniej mam do gadania, coraz ciężej wjeżdża mi kolejny buch. Coraz więcej chcę pić naraz, coraz łatwiej schodzi mi kolejny strup. Coraz mniej mam do gadania, coraz ciężej wjeżdża mi kolejny buch. Coraz więcej chcę pić naraz, coraz łatwiej schodzi mi kolejny strup. Coraz więcej mi potrzeba twoich słów. Chwila szczęścia znaleźć parę nowych dup. Iść na miasto, wyrwać parę niezłych sztuk. Iść na ławkę, bloki, borki albo klub. Już coraz mniej mam tych pretekstów, żeby rano wesoły do ciebie wstać. Coraz więcej w notatniku mam tych tekstów, a żaden z nich jeszcze nie poleciał w świat. Coraz mniej mam do gadania, coraz ciężej wjeżdża mi kolejny buch. Coraz więcej chcę pić naraz, coraz łatwiej schodzi mi kolejny strup.
Turn that shit up, tequila.
Coraz mniej mam do gadania, coraz ciężej wjeżdża mi kolejny buch. Coraz więcej chcę pić naraz, coraz łatwiej schodzi mi kolejny strup. Coraz więcej znajomości, coraz mniej litości. Połamane serce, nieuwapnione kości. Dalej już tak nie chcę, mam zaniki radości. Gdzieś przeczytałem, że muszę pić dużo wody. Pytają, czemu smutny, nie wiem, jakie są powody. Pytają, czemu piję, nie wiem, jakie są powody. Pytają, czemu palę, nie wiem, jakie są powody. Pytają, co tam u mnie, nic nie wpada mi do głowy, nie. Coraz więcej rzeczy nie ma dla mnie sensu. Coraz bardziej kocham i to dobrze wiem. Łeb już sprany mam od wszystkich moich wersów. To jest piękne, bo nadają życiu sens. Coraz mniej mam do gadania, coraz ciężej wjeżdża mi kolejny buch. Coraz więcej chcę pić naraz, coraz łatwiej schodzi mi kolejny strup.
Turn that shit up, tequila.
Coraz mniej mam do gadania, coraz ciężej wjeżdża mi kolejny buch. Coraz więcej chcę pić naraz, coraz łatwiej schodzi mi kolejny strup. Coraz mniej mam do gadania, coraz ciężej wjeżdża mi kolejny buch. Coraz więcej chcę pić naraz, coraz łatwiej schodzi mi kolejny strup. Coraz mniej mam do gadania, coraz ciężej wjeżdża mi kolejny buch. Coraz więcej chcę pić naraz, coraz łatwiej schodzi mi kolejny strup.
Turn that shit up, tequila.